Rząd szykuje dwa nowe podatki dla właścicieli aut spalinowych. Pierwszy podatek będzie dotyczył osób rejestrujących samochód z silnikiem benzynowym lub z silnikiem diesla. Zostanie on wprowadzony za 2 lata, a za 4 lata będzie podatek dla każdego właściciela, który będzie posiadał auto spalinowe. Wprowadzenie tych dwóch podatków ma zachęcić ludzi na kupno aut elektrycznych. Według Wall Street Journal eksporterzy ropy naftowej ukrywają jej prawdziwe pochodzenie, że pochodzi z Rosji, mieszając ją z innymi surowcami z innych krajów. Według dziennika główną rolę w tym procederze odgrywają Indie. No, kto by się spodziewał? W Polsce też mamy polskie ziemniaki z Egiptu czy polskie pomidory z Hiszpanii. Mózg człowieka z depresją i bez. Dzień dobry, dziś wykresik znowu, a mianowicie ceny produkcji budowlano-montażowej. Widzimy dwa szczyty, jeden był w 2008 roku, no i teraz jest obecnie jeszcze większy. Jak daleko pójdzie ten szczyt jeszcze w górę i kiedy zacznie spadać, nikt do końca nie wie. Jak to jest? Baryłka ropy była droższa 6 maja niż 30 maja w przeliczeniu na złotówki, a litr paliwa teraz jest droższy. A, ktoś ma wyższe marże po prostu. Rzecznik Praw Pacjenta poinformował, że zniesienie stanu epidemii automatycznie znosi jakiekolwiek obostrzenia w odwiedzinach osób będących w szpitalu. Tym samym lecznice, które nie zrezygnowały z obostrzeń w odwiedzinach, naruszają prawo.